Bądź pozdrowiona Pani, święta Królowo, święta Boża Rodzicielko.
Bądź pozdrowiona Pani, święta Królowo, święta Boża Rodzicielko, o Maryjo, która jesteś dziewicą, uczynioną Kościołem i wybraną przez Najświętszego Ojca z nieba.
Ciebie On uświęcił z Najświętszym, umiłowanym Synem swoim i Duchem Świętym, Pocieszycielem i Duchem Świętym, Pocieszyciele. Tobie była i jest wszelka pełnia łaski i wszelkie dobro, i wszelkie dobro. Bądź pozdrowiona domu Jego, bądź pozdrowiona, Matko Jego.
Bądź pozdrowiona pałacu Jego, bądź pozdrowiona przybytku Jego, bądź pozdrowiona domu Jego, szato Jego, służebnico Jego, Matko Jego. I wy wszystkie święte cnoty, które Duch Święty swą łaską i oświeceniem wlewa w serca wiernych, wlewa w serca wiernych, aby z niewiernych uczynić wiernych Bogu. Bądź pozdrowiona, służebnico Jego, bądź pozdrowiona, Matko Jego. Bądź pozdrowiona pałacu Jego, bądź pozdrowiona przybytku Jego, bądź pozdrowiona domu Jego, szato Jego, służebnico Jego, Matko Jego. Bądź pozdrowiona pałacu Jego, bądź pozdrowiona przybytku Jego, bądź pozdrowiona Domu Jego, szato Jego, służebnico Jego, Matko Jego.
Panie, który za nas umarłeś, zmiłuj się. Panie, który życie oddałeś, zmiłuj się. Niech Twe przebaczenie dusze nasze odrodzi. Niech Twe przebaczenie czystość dzieci przywróci nam. Chryste, który byłeś posłuszny, zmiłuj się. Który uczniom nogi obmyłeś, zmiłuj się. Niech Twe przebaczenie moc pokory objawi.
Niech Twe przebaczenie ku braciom prowadzi nas. Panie Synu Boga żywego, zmiłuj się. Panie Dawco życia nadziei, zmiłuj się. Niech Twe przebaczenie drogi nasze uprości, niech Twe przebaczenie miłość wielką rozbudzi, tak wspaniałą i piękną, tak oddaną i wierną. Jezu, przyjdź, Panie, przyjdź, Panie, przyjdź.
Szczęść Boże, witajcie kochani. Witam Was bardzo serdecznie na Koronce do Miłosierdzia Bożego na żywo. Bardzo się cieszę, że jesteście razem z nami. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy, do pisania Waszych intencji w komentarzach. Będziemy się za nie wszystkie modlić. A tymczasem godzina piętnasta minęła. Rozpocznijmy naszą wspólną modlitwę.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, Zbawicielu świata, w godzinie Twojego konania przychodzimy do Ciebie, prosząc Cię o Twoją miłość, o Twoje miłosierdzie, o Twoją dobroć. Obdarz nas pokojem i miłością. Powierzamy Ci, Panie Jezu, nas, nasze rodziny, wszystkie nasze troski i zmartwienia, nasze sprawy, wszystko to, co mamy do zrobienia, to wszystko polecamy Tobie, aby wszystko było na Twoją chwałę. Powierzamy Ci zmarłych, naszych bliskich, prosząc o spotkanie w niebie z nimi. Oddajemy wszystkie intencje naszych serc, a także wszystkie te zapisane w komentarzach. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, Duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, która wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Święta siostro Faustyno, módl się za nami. Błogosławiony Michale Sopoćko, módl się za nami. Wszyscy święci i patronowie nasi, módlcie się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy Wam, kochani, bardzo serdecznie za wspólną modlitwę. Bardzo się cieszę, że byliście razem z nami. Życzę Wam dobrego popołudnia. Niech Was Pan Bóg błogosławi i do usłyszenia już jutro. Z Panem Bogiem.
Jezus, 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 moim Panem jest. Raz, dwa! Moja droga jest prosta, idąc nią w sercu radość mam, bo wiem, że nie pomyliłem się. Moja droga jest pewna, na jej końcu światłość jest, która wciąż mi mówi, jak mam dalej iść. Jezus, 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 moim Panem jest. Jezus, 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 moim Panem jest. Moja droga jest prosta, idąc nią w sercu radość mam, bo wiem, że nie pomyliłem się. Moja droga jest pewna, na jej końcu światłość jest, która wciąż mi mówi, jak mam dalej iść. Chociaż wciąż upadam, chociaż gubię się, to jednak chcę ciągle iść moją drogą, bo na niej jest prawda, na niej pokój jest, na niej jest moje szczęście, moja miłość. Jezus, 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 moim Panem jest. Jezus, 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 moim Panem jest.
Jezus, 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 moim Panem jest. Jezus, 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 moim Panem jest.
Co to było? Przerwa teraz.